Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie na miesiąc lipiec dla zodiakalnych bliźniąt. Moi drodzy, przed nami bardzo piękny czas, drugiej połowy roku. I jest to czas, gdzie wiele spraw będzie się kończyło. Będzie się też wiele spraw wyjaśniało. To wszystko za sprawą przede wszystkim roku, w którym jesteśmy, czyli roku dwa tysiące dwudziestego, roku wielkiego porządku i roku, gdzie pewne rzeczy będą po prostu naturalnie dobiegać końca. Nie warto czegoś trzymać na siłę, nie warto kontrolować. Jeżeli coś nie działa, niech odejdzie, bo blokuje na nowe. Moi drodzy, zapraszam do subskrypcji. Czytanie jest z intencją dla zasubskrybowanych. Zapraszam również do konsultacji telefonicznych, do czytań indywidualnych. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Tak więc czekam na Wasz kontakt. A teraz zaczynamy od afirmacji, które być może staną się dla Was motywem przewodnim miesiąca lipiec. Z każdą chwilą uczę się być dla siebie łagodną, pełną zrozumienia i akceptacji. Uczę się znajdywać oparcie w sobie. Zaczynam wierzyć we własną siłę. Także bardzo pięknie, kochani. Spójrzmy, jaki anioł będzie Wam patronować na ten bardzo wyjątkowy czas. Hmm, ktoś tu wypadł. Anioł przebaczenia. Postanawiam przebaczyć wszystkim, którzy w przeszłości mnie zranili. Uwaga! To, że przebaczysz, nie oznacza, że musisz być w relacji, która była dla Ciebie trudna. To nie oznacza, że musisz pielęgnować coś, co przyprawiało Ciebie kiedyś o ból serca. Przebaczenie spowoduje, że Ty poczujesz się lepiej, bo kiedy nosisz sobie urazę, złość, nienawiść, trudno jest Tobie przetransformować się i Tobie poczuć się szczęśliwym, a mówimy właśnie o Tobie. Moi drodzy, zobaczmy, jakie energie będą dla Was motywem przewodnim w lipcu. Rycerz buław, o, król mieczy, pięknie, as mieczy i w tle czytania karta gwiazdy. Słuchajcie, kochani, wygląda na to, że Tutaj może naszego aniołka położymy. Wygląda na to, że lipiec będzie dla Was miesiącem naprawdę wielkich zmian. I jest tutaj prośba, aby odważnie podejść do różnych tematów w lipcu, aby sięgnąć po odwagę i sięgnąć po mm, chęć wyruszenia za nowymi ideami, nowymi pomysłami, nowymi może relacjami. Pokazuje się tutaj taka informacja, że w Waszym życiu jest potrzeba porządku, zaprowadzenia porządku, ustalenia jasnych zasad i granic. Jest tutaj informacja, żeby mm, wyruszając po nowe, sięgnąć po odwagę i po energię rycerza buław, ale jednocześnie jest przestroga, żeby nie popadać w konflikty z otoczeniem. Że jeżeli będziecie widzieć jakieś sytuacje trudne, jakieś starcia, cokolwiek, to należy odwołać się tutaj do Króla Mieczy, który jest właśnie opanowany, który jest chłodny, który jest zdystansowany, który jest logiczny, który nie działa pod wpływem emocji, tylko z dystansem, który jest wielkim autorytetem dla innych ludzi poprzez to właśnie, że potrafi świetnie zarządzać swoimi emocjami. I Król Mieczy wyznacza sobie konkretny cel i on do tego celu dąży. I tu pokazuje się, że jeżeli wykorzystacie energię rycerza buław i Króla Mieczy, to uda Wam się rozwiązać wszystkie konflikty, wszystkie trudności. I dzięki temu poczujecie się bezpieczni i pewni. Bardzo piękna energia. Zobaczmy, jak wygląda aspekt uczuć w lipcu dla Was. Co w uczuciach? Co w uczuciach? Co w uczuciach? Dziewiątka buław, as denarów, okej, i paź kielichów i energia rydwanu. Słuchajcie, ja to odebrałam tak, jakby to była moja pierwsza myśl, która się też tutaj pojawiła, żebyście Wy nie byli w takiej nadmiernej postawie walecznej, w takiej nadmiernej postawie obronnej, żebyście nie byli w uczuciach, czy to związki, czy w ogóle, tak, uczucia, żebyście nie byli w takiej pozycji waleczno-obronnej. Bo mm, możecie w ten sposób się zablokować na nowy początek stabilny początek i na pojawienie się nowego uczucia. Tutaj przy Was pojawia się, słuchajcie, przy Was pojawia się raczej energia jakiejś nowości w uczuciu. Więc dla jednych może to być właśnie informacja, że po prostu związek będzie przechodzić transformację. Dla innych może być po prostu zakończenie jakiegoś cyklu w związku, co też jest bardzo możliwe, cyklu w ogóle w życiu i w tym związku, o, może tak. Ale tu jest taka prośba, żeby nie chronić siebie przed ludźmi, przed wyjściem do innych, przed uczuciem, żeby jakby nie bać się tego, tak? Nie bać się, że ktoś Cię zrani. Jest tutaj też prośba, bądź dumny z tego, jakim jesteś człowiekiem. Nie pozwól, żeby jakieś trudne wydarzenia odebrały Ci Twoją na przykład godność. I tu jest prośba, nie zamykaj się w sobie, bo czeka Cię nowy początek, nowy początek, rozkwit e, uczucia. Uczucia bardzo stabilnego, pięknego, świeżego, lekkiego. I, i pojawia się tutaj przy Was wielka mm, odwaga. Odwaga do wyruszenia właśnie w stronę tego uczucia. Także bardzo pięknie, kochani. I tu jest też informacja, że w Waszych relacjach uczuciowych powinien być, um, powinien być porządek, powinien być spokój, powinno być poczucie bezpieczeństwa, powinno być życie z pasją. Jeżeli czujecie się uzależnieni od kogoś albo od czegoś, to zwróćcie na to uwagę, bo jakieś uzależnienia od kogoś lub od czegoś mogą Was blokować na energię wzrostu. Tak? Czyli przyjrzyjcie się temu bardzo uważnie i nie blokujcie się, tak? Nie blokujcie się. Nowy początek idzie, nowe uczucie idzie. Pozwólcie temu rydwanowi do Was dotrzeć. Pokazuje się pod koniec lipca energia szczęścia, jeżeli chodzi o uczucia. Teraz zobaczmy, jak wygląda praca. Aspekt pracy. Królowa buław, Królowa mieczy i rycerz mieczy. I w tle czytania dwójka kielichów. Słuchajcie, macie znowu bardzo mocne czytanie. I jest tutaj taka prośba, że mm, w pracy jest potrzeba działania. Jest potrzeba jakiejś zmiany. Jest potrzeba spojrzenia na pewne sprawy optymistycznie i odważnie.
Jest też informacja, że należy mm, wyznaczyć sobie cel i to jest um, jakby informacja dwukrotnie się tutaj pokazuje, bo to jest Królowa Mieczy i Rycerz Mieczy, czyli trzeba wyznaczyć sobie cel i do tego celu dążyć za wszelką cenę. Jakby trudno nie było, Wy macie do tego dążyć. Jest prośba, przestań się słuchać innych ludzi, tak? Tylko dąż do realizacji swojego marzenia zawodowego. Bądź w tym wytrwały. Bądź w tym wytrwały i odpowiedz sobie na pytania, czego Ty pragniesz na polu zawodowym. Co jest dla Ciebie ważne. Bo jeżeli odpowiesz sobie na te pytania, czego pragniesz w pracy, a czego nie chcesz, co jest dla Ciebie istotne, co Ciebie obciąża, co Tobie nie pasuje. Jeżeli odpowiesz sobie na te pytania, to otworzysz się też na możliwość współpracy z innymi ludźmi. Ale dopóki nie będziesz znać siebie i tego, co jest dla Ciebie ważne i czy wykonujesz swoją pracę właśnie z radością, z, bym powiedziała, takim dynamizmem, z taką pasją, dopóki tego nie będziesz wiedzieć, to Twoje współprace z innymi ludźmi będą odbiciem też tego w dużej mierze, um, jaki Ty masz stosunek do pracy, bo to się będzie przekładało, energia zniechęcenia będzie się przekładała po prostu na relacje. Więc to jest bardzo ważne i to jest bardzo istotne. I żeby być tu wytrwałym i otworzyć się na zmianę, wykorzystać energię Królowej Buław i Królowej Mieczy, która mówi o tym, że jeżeli ruszysz po odwagę, wyznaczysz cel i będziesz konsekwentny w realizacji tego, czeka Ciebie naprawdę szczęście i spełnienie. Ale tu u Was na polu zawodowym jest potrzeba przebudowania czegoś. I jest też gwarancja, że jeżeli Ty wykonasz krok w stronę zmiany i podążysz za nowym, jest szczęście i satysfakcja. I będzie to taki moment, w którym Ty poczujesz, że mm, dobrze robisz i że być może odkryjesz swoje miejsce właśnie na polu zawodowym. Ok. Zobaczmy, jak wygląda teraz lipiec pod kątem Waszych słabych stron, które trzeba będzie oczywiście ograć, tak? Czyli ogrywamy słabe strony, nie poddajemy się im. Dziesiątka monet, czwórka buław, ok, król mieczy i wieża. Słabe strony są takie, że um, Nie pozostawaj za długo w tym, co uważasz, że już nie ma sensu. Czyli e, tu pokazuje się energia nagłych zmian w lipcu. I jeżeli Ty tę energię zobaczysz, zauważysz w swoim życiu, że coś się zmienia, to pozwól się temu po prostu, kochani, zmienić. Nie trzymaj czegoś na siłę. Coś, co jest nieprawdziwe, musi odejść. I to jest właśnie y, drugie półrocze, gdzie dużo rzeczy naprawdę będzie bardzo mocno się zmieniać. Bardzo mocno. Ograniczenia płyną też takie, że y, może będzie tutaj potrzeba zwrócenia uwagi na rodzinę czy na otoczenie y, wokół Was, ważne otoczenie dla Was, czy może inni Was nie ograniczają. To znaczy inaczej powiem, może Wy sami siebie ograniczacie, patrząc na innych. Ym, tu jest taka prośba, żeby nie podporządkowywać się pod kogoś, pod coś, pod oczekiwania innych. Ym, może tak być, że, że jest tutaj u Was taka mm, sytuacja. Może też być taka informacja, że trzeba będzie troszeczkę przyjrzeć się poczuciu własnej wartości, czyli na ile Wy czujecie się wartościowi sami dla siebie. Tak? Czyli tutaj jakby przeszkodą może być niskie poczucie własnej wartości i stąd jest tendencja do tkwienia właśnie w tej palącej się wieży. Bez sensu, tak? Bo z tego trzeba, kochani, po prostu wyjść i wyskoczyć. I uwierzyć w siebie i w te możliwości własne. Ym, Kolejne ograniczenie to takie, że właśnie z powodu jakiegoś lęku, z powodu strachu, z powodu braku wiary w siebie możecie chcieć pozostać w tym, co jest Wam znane, tak, w tak zwanej strefie komfortu, tak? Czyli będziecie się okopywać różnymi nawykami, schematami, tylko po to, żeby zniwelować ten lęk przed nowym. Ale to jest akurat błędne podejście, bo u Was jest, kochani, potrzeba wyjścia poza czwórkę buław, czyli pójścia krok do przodu, dalej niż w tym, w czym jesteście. Wasza też słaba strona to może być, um, to może być um, to, że um, może właśnie dom Was ograniczać. Dom w sensie rodzina. I to jakby pokazuje się też tutaj, tak? Przy dziesiątce denarów. I też jest prośba, żebyście Wy na to nie pozwolili i żebyście nauczyli się w końcu jasno stawiać cele, do nich dążyć, bez względu na ograniczenia płynące z otoczenia.
Jest tutaj też taka informacja, żeby uważać przed nadmierną surowością dla siebie i dla innych, tak? Czyli tutaj uwaga na to, żeby nie być dla siebie zbyt surowym i zbyt takim despotycznym, żebyśmy sami dla siebie tacy nie byli. Dobrze, zobaczmy teraz, jakie niespodzianki pojawią się dla Was pod koniec lipca. Wyzwolenie z trudnej sytuacji, z sytuacji, która na ten moment może dla Was wydawać się po prostu bez wyjścia. Odejście od czegoś, zrobienie sobie przestrzeni dla siebie, czyli Wy tu się, kochani, wyzwalacie, uwalniacie, idziecie w nowe, czyli tym, którzy, którym będzie się chciało zadziałać, wykorzystać energię Królowej Buław i Królowej Mieczy, która się pojawiła w Waszym rozkładzie, tym, którym będzie się chciało, na pewno pójdą w nową drogę, w stronę własnego szczęścia. Może niektórzy porzucą dotychczasową ścieżkę, która nie przynosiła tej satysfakcji, a powodowała poczucie uwięzienia i wyjście z trudności emocjonalnych i finansowych. Ym, także tutaj się pokazuje energia uzdrowienia przy Was. To jest bardzo y, piękny przekaz. Podwójna ósemka, czyli właśnie Wy tak jakbyście, mm, słuchajcie, szli w stronę sukcesu, w stronę szczęścia i będziecie wychodzić z jakiegoś dołka, tak? To jest bardzo ważne. Będziecie wychodzić z takiej postawy proszącej o wszystko. Także świetnie. I w tle czytania znowu wieża, czyli jakby nie ma siły. Wszystko, co nieprawdziwe, kochani, runie. I okej, niech runie, tak? Wy się pozbieracie. Nawet jeżeli cokolwiek runie, Wy się pozbieracie, bo macie energię wyzwolenia i energię też, która Wam mówi, że warto ten czas mm, przeznaczyć na koncentrację na sprawach finansowych. O tym też mówi ósemka mieczy, być może nawet na zarabianiu właśnie online. Zobaczmy teraz, mm, jaka rada dla Was płynie, kochani, wypadło, więc biorę. Proszę bardzo. Słońce i paź buław. Macie dwie rady. <laughs> Wypadło, proszę bardzo. Um, słońce, czyli rada, idź w stronę słońca. Odejdź od niskich wibracji, odejdź od tego, co smutne, co rozczarowujące. Idź w stronę słońca. Kto jak nie Ty, bliźniaku, Ty wiesz, jak iść w stronę słońca. I zobacz, tu się pokazuje też energia dzieci, dwójki dzieci, energia bliźniąt, tak? Czyli Twoja energia i wykorzystaj to, złap to. Zrobisz to wtedy, kiedy będziesz do życia podchodzić przez ciekawość, a nie przez strach. I z jaką energią wchodzisz do sierpnia? Z energią wielkiej pracy nad sobą, pracy własnej, nad energią, która będzie Ciebie prowadziła w stronę pokazania się światu, ile Ty jesteś wart. Energia, która pokazuje Tobie, że Ty zaczniesz czuć się wartościowym człowiekiem, że Ty zaczniesz wyceniać siebie. Jeżeli będziesz nad sobą pracować, to osiągniesz mistrzostwo życia i wielką satysfakcję. Zwiastun pięknego początku prowadzącego do stabilizacji materialnej. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Zapraszam do subskrypcji, do czytań indywidualnych. Zapraszam Was do pozostawienia komentarzy. Jestem tutaj dla Was. Powiedzcie, co było dla Was fajne, czego Wam zabrakło. Może będę mogła e, również spełnić Wasze oczekiwania. Wszystkiego dobrego dla Was. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pa, pa!